Wiersze żyją, kiedy są czytane, słuchane, śpiewane i malowane. Lucyna Siemińska, Kolęda. Nie na tronie, nie w koronie, w ubogiej stajence mały Jezus w żłóbku leży przy Marii Panience. Nie w poduszkach, nie w pieluszkach, lecz na wiązce siana tłum pasterzy zewsząd bierze, by powitać Pana. Józef Święty uśmiechnięty pochyla się z troską nad rodziną, nad dzieciną i nad Matką Boską. Grajcie, aniołowie, na lirach, na harfach. Zrodził się Syn Boży, by pogromić czarta. Grajcie, aniołowie, na trąbach, na lutniach, aby świat zapomniał o wojnach i kłótniach. Grajcie, aniołowie, na skrzypcach, na basach, głoście radość wielką po górach, po lasach. Niechaj serca biją wiarą i nadzieją. Ludzie zamiast płakać, niechaj się zaśmieją. Grajcie, aniołowie, maleńkiej dziecinie, na bębnach, na fletach i na tamburynie. Grajcie, aniołowie, pośród nocnej ciszy, niech o narodzeniu cały świat usłyszy. Czytał Bogdan Dmowski.